Wszystkim, tutaj ja, Rozu, i witam Was w kolejnym odcinku serii Poczty od Widzów. Prezentuje paczka, więc jest sporych rozmiarów. I tutaj patrzcie, jakie są namalowane kwiatki i motylki. No, zabierzmy się za otwieranie. Uwaga, otwieram. Ojej! O, już widzę rysunek. Ojej! Widzicie? Paczka jest w takim klimacie świątecznym, z tego co widzę, bo tutaj są różne takie właśnie zdobienia na papierze. I co? Zacznijmy sobie może najpierw od liściku. Patrzcie, jaki w ogóle śliczny rysuneczek owieczki. Mi szkoda tego otwierać. Jak ja mam teraz to otworzyć? Bo ja nie chcę tego porwać. Wiecie co, ja to rozetnę tutaj u góry, bo no taka śliczna jest ta owieczka. Nie chcę tego psuć. Tutaj mi już zaczęły wypadać rzeczy. Wszystko? Wszystko. Dobra. Tu jest liścik, a tu jest chyba lista rzeczy, które się znajdują w paczce. Hejka, ja oraz moja młodsza siostra postanowiłyśmy wysłać Ci paczuszkę. Bardzo lubię Twoją twórczość i nagrywasz jedne z ciekawszych serii LPS. Dziękuję! Ciekawostka, jestem rocznikiem 2005, a to tak samo jak ja. Także dowód, że Twoje filmiki są dla młodszych, jak i dla starszych widzów. Moja siostra jest z 2011. Ale to jest takie cute, że oglądacie moje filmiki razem. Mam nadzieję, że rzeczy, które Ci wysłałyśmy, przypadną Ci do gustu. My osobiście już nie korzystamy z tych przedmiotów, więc stwierdziłyśmy, że Tobie przydadzą się o wiele bardziej. W paczce znajdziesz akcesoria, mebelki oraz LPS, których już nie używamy. Leżą i się kurzą? Chyba? To jest chyba napisane kurzą, ale nie wiem. Leżą i się kurzą, a u Ciebie będzie im lepiej. Sama zostawiłam sobie kilka ulubionych LPS, stoją na półce i ładnie wyglądają. Miłego otwierania. Prześliczny liścik, dziękuję bardzo. Pozdrawiam bardzo serdecznie Ciebie, jak i młodszą siostrę. Dziękuję, że mnie oglądacie. Sobie go położę. Mamy listę rzeczy, które są w środku. Więc numer 1 to jest coś na świąteczny klimat. Okej, idę szukać. Tu jest numer 2. Ale jak to jest napakowane w ogóle? <laughs> 4. Jest 1. Ale ciężkie! Mamy numer 1 i ja sobie będę to rozrywać, bo tak mi chyba będzie najwygodniej. Ale też w ogóle mega cute, że już takie właśnie świąteczne opakowanie. Ojej! Będę mieć dekorację świąteczną! To jest świecznik, przez to, że tutaj to wygląda, jakby to było na taką małą świeczkę, ale może mi się wydaje.
Ale bardzo ładne w ogóle. Wyobraźcie sobie, że dalej nie mam żadnych dekoracji świątecznych u siebie w pokoju, więc teraz już mam. Czytajmy sobie, co to jest w numerze 2. Przepraszamy, że troszkę poniszczone, ale na prosto wygląda ładnie i słodko. Okej, jestem ciekawa, co to będzie. Numerek 2. Ojej, to jest ten, półeczka. Ale jaki ten, cała różowa i to są jakieś chyba kocyki albo jakiś ten, a tu piłeczka. Faktycznie bardzo urocze. I patrzcie, tu jeszcze są jakby takie ręczniczki, taki materiał i jeszcze jest związany różową wstążeczką. Prześliczne, dziękuję bardzo. Numer 3 to akcesoria dla LPS. I znalazłam numerek 3. Tak wysypię. Wszystko? Wszystko. To tak, co my tutaj mamy? Mamy, to jest, ja chyba nawet wiem, od którego to pet shopa było. Tak mi się wydaje, bo to jest na głowę. I ja kojarzę ten dodatek. I chyba on był do kotka, dobrze mówię? Tak mi się wydaje. Dalej mamy taką oto torebkę. Beczka jest bardzo ładna. Kojarzy mi się w ogóle z Monster High, z Frankenstein. Nie wiem dlaczego. Taki sam vibe. Mamy taką dużą szczotkę różową od Pet Shopów. Dalej, co my tutaj mamy? Mamy wiaderko z czymś w środku. O! Mamy ubranka! Ale to jest ładne! Ale śliczne! Zaraz wezmę Pet Shopa, żeby to przymierzyć. Tutaj mamy jeszcze takie... O, to te... Ej, to też będzie fajne. Taka jakby sukienka. I taki jeszcze naszyjnik. Więc super. No i to różowe wiadereczko. Mamy też kask. Pomarańczowy taki. I co tutaj? O, i jeszcze mamy taką oto torebeczkę różową. Super jest. I takie o coś, a nie wiem to, co to, taki jakby pasek chyba? I taką oto podusię. No, ale patrzcie, jaki przepiękny jest ten naszyjnik. Jeszcze do Courtney idealnie pasuje, bardzo ładne. Sukienka się prezentuje tak o, jest troszeczkę taka przymała, ale i tak nie wygląda to źle. Tak więc dziękuję Wam bardzo za wszystkie tutaj akcesoria. Ta torebka jest taka cute. Przepraszam Was w ogóle za te paproszki tutaj, ale ten karton, w której ta paczka przyszła, się troszeczkę sypie. Ale mam nadzieję, że to jakoś Tło mi spadło. <laughs> Nie wiem, jak to się stało. No, ale mówiłam, że z tego kartonu po prostu się troszkę sypie, ale mam nadzieję, że Wam to nie przeszkadza. Teraz numer 4. Podobno planujesz iść w fantastykę, może Ci się przyda. O, na pewno mi się przyda. Numer 4. Dobra, gdzie jest numer 4? Tu. Jestem ciekawa, co to jest. Uuu, co to? To jest taki kufer jakby. Ej, ale świetne! Chwila. Otworzył się. <laughs> Chwila, bo go nie mogę wyciągnąć. Jest. Taki o kufer, ale w ogóle jest fancy, co? Ej, ale super jest ten kufer. Na pewno go wykorzystam. Bo ja już widzę, jak go użyję. Ja już widzę, jak go użyję. Cudny jest, naprawdę dziękuję bardzo. I numer 5, czyli LPS. Bardzo ciekawa, jakiego pet shopa mi dziewczyny tutaj wysłały. Numer 5, tutaj jest parę pakunków, więc to raczej nie będzie jeden LPS. Więc dobra, szybko otwieram, bo naprawdę już chcę wiedzieć, jakie to są. W ogóle wszystko jest w takim świątecznym klimacie. I opakowanie, i tutaj te mniejsze pakuneczki. Co? Pytanie, którego otwieramy najpierw? Może tego. Tutaj przesunę troszeczkę na bok. O, mamy takiego opiesia. I o przesłodziutki piesio. Nie chce mi ostrości wyłapać. Czemu? O, taki o. Przesłodziutki. I który teraz? Może też tą mniejszą paczuszkę teraz otworzę. Wiecie, że ja nigdy nie widziałam tego kotka? Ja go pierwszy raz widzę w ogóle na oczy. Ale jakie ma ten, ale jaka diwa z niej. Widzicie, jakie ma rzęsy ogromne? Ej, świetna jest. Ale naprawdę nigdy nie widziałam tego designu. Podoba mi się bardzo. Jej rzęsy, cudo. Dziękuję bardzo. I teraz ten o sobie otworzymy. Wróżka! Ale ona jest słodka! Ja powiem wam, że ja bardzo lubię wróżki z tej właśnie tam starszej serii. Wróżki uwielbiam. Ja mam chyba dwie takie właśnie brokatowe i pamiętam, że jak byłam młodsza, to moja koleżanka właśnie miała tą o i ona tak mi się podobała, ale nigdy jej w końcu nie dostałam, ani nie kupiłam. I cieszę się, że ją w końcu mam.
Jest taka słodziutka i jeszcze ta brokatowa kokardka i różowe skrzydełka. Dziękuję wam, dziewczyny, bardzo. I ostatni już tutaj pet shopek. Tam, tam, tam. Gdzie on jest? Żyrafa! Wiecie, że ja nie mam żyrafy z tej starszej generacji, a teraz mam, ale ona jest słodka. Ej, ale super, bo ja zawsze chciałam mieć żyrafkę i nie miałam. Patrzcie, jaka jest słodziutka. Dziękuję wam bardzo za te pet shopki, są naprawdę cudowne i cieszę się, bo zawsze chciałam tą wróżkę, zawsze chciałam mieć żyrafę. Tej kici to ja w ogóle nigdy nie widziałam. Ten pieseczek też jest uroczy i wydaje mi się, że ja takiego już mam, ale będę mieć siostry albo braci. Jak myślicie, to jest chłopak czy dziewczyna? Jak uważacie? Chyba bardziej dziewczyna, co? Dajcie znać w komentarzach. I numer 6 to są mebelki dla LPS. Tutaj też widzę, że jest pełno rzeczy, więc poczekajcie, tutaj trochę tylko uporządkuję, żeby było miejsce. Pozwolę sobie tutaj wysypać. O, widzę tą małą tą Minky Mark, ona się chyba nazywała. Ja uwielbiałam tą małpkę, jak byłam mała. Naprawdę nie wiem dlaczego, ale mam chyba z 5 w ogóle różnych jakichś wersji tej małpki. Więc cieszę się, że mam teraz w kolekcji małą. Małej małpki tej Minky Mark jeszcze nie miałam, a teraz już mam. <laughs> Dziękuję bardzo. I zobaczmy, co tutaj jeszcze mamy. Wszystko, wszystko. To tak. Tutaj na bok przesunę. Mamy takie niebieskie krzesełko. Tutaj może od razu posadzę tą małpkę. O, proszę bardzo, to jest teraz twoje krzesełko. <laughs> Dalej mamy taki stół z jedzonkiem. Dalej mamy takie oto pudełeczko. To też może być stół w sumie. Fioletowe. Dalej mamy taki oto kominek niebieski. Tutaj do zestawu <laughs> z fotelem. Tutaj mamy stół. Czy to jest stół z My Little Pony? Tak mi się wydaje, mam rację? Jestem pewna, że to jest z My Little Pony, bo poznaję ten plastik. Czy ja brzmię teraz dziwnie? <laughs> Być może, ale zbierałam kucyki pony, jak byłam młodsza i kojarzę po prostu design i tak dalej. Ale w ogóle patrzcie, jaki jest przeuroczy ten stół. Taki różowy. Jeszcze ma takie zdobienia w te różyczki. Bardzo ładny. Mamy taki o różowy fotel.
Następnie mamy huśtawkę, różowo taką niebieską. I ostatnie, co mamy, to kanapę, która jest, podejrzewam, własnoręcznie robiona. Ale też taka fancy, co? Bardzo ładne mebelki. Dziękuję ślicznie. Już tutaj nie ma miejsca na tym stole. <laughs> Nie mam jak poukładać tego ładnie, więc przepraszam, że tak narzucane, nie poukładane, ale po prostu no, miejsca nie mam już. Znalazłam jeszcze w paczce herbatniki, więc będę miała co jeść. Dziękuję, że o mnie dbacie. <laughs> Dziękuję. Prezentuję cała zawartość paczuszki, więc naprawdę jest tutaj sporo rzeczy. Jestem zakochana w tym naszyjniku. Courtney, od dzisiaj będziesz tylko w nim chodzić. Chciałabym bardzo podziękować za wszystkie tutaj wysłane mi rzeczy. Jestem ogromnie wdzięczna i jeszcze raz dziękuję, że postanowiłyście wysłać mi tą paczuszkę. Jest cudowna. Dziękuję Wam wszystkim za obejrzenie tego filmiku do końca. Jeśli Wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, zostawcie subskrypcję, jeśli jeszcze tego nie robicie. I co? Do zobaczenia najprawdopodobniej jutro. <laughs> Pa, pa! Muszka, ona jest taka słodka. Ja nie wiem, co to jest za zwierzę, ale ona jest taka słodka.